W poniedziałek, czternastego grudnia, zespół Start T V towarzyszył reprezentantom naszego klubu w jednym z treningów ogólnorozwojowych, stanowiących pierwszą część przygotowań do nowego sezonu. Zajęcia, które rozpoczęły się już kilka tygodni temu, są bardzo zróżnicowane i odbywają się w hali oraz na świeżym powietrzu. Ekipa naszej klubowej telewizji przyglądała się akurat treningowi, który miał miejsce w sali szkoły podstawowej numer trzy w Gnieźnie. Co ciekawe, w trakcie trwania treningu, który jak zwykle prowadził Łukasz Związko, pojawił się pierwszy trener Startu, Leon Kujawski. Doświadczony szkoleniowiec uważnie przygląda się ćwiczeniom wykonywanym przez swoich podopiecznych. Kiedy wyniknęła taka potrzeba, to nie szczędził im uwag. Więcej było jednak pochwał, szczególnie pod adresem najmłodszych chłopców biorących udział w zajęciach. Poniedziałkowy trening trwał dokładnie dwie godziny. W tym czasie reprezentanci naszego klubu wykonywali dziesiątki przeróżnych ćwiczeń. Najbardziej widowiskowe wydawały się być skoki przez skrzynie, z którymi większość uczestników treningu radziła sobie doskonale. Kiedy jednak pojawiały się jakieś wątpliwości, to najmłodsi zawodnicy mogli liczyć na rady i wskazówki od obu trenerów oraz Adriana Gomólskiego, który także może pochwalić się certyfikatem uprawniającym do prowadzenia chociażby tego typu zajęć. Łukasz Związko chwali sobie możliwość prowadzenia zajęć, w których uczestniczą między innymi reprezentanci Startu Gniezno. Zdradza również plany na, na najbliższe tygodnie i przybliża, którzy żużlowcy regularnie stawiają się na treningach.
Przez te pierwsze dwa miesiące dwa razy w tygodniu spotykamy się na hali, raz w terenie i dodatkowo jeszcze staram się grać w piłkę, a od nowego roku najprawdopodobniej dojdzie jeszcze basen i jeszcze jedna, jeden dzień na sali, dodatkowo jeszcze siłownia.
W zajęciach przygotowują się, w zajęciach uczestniczą tylko zawodnicy Startu, czy też ktoś jeszcze?
W zajęciach uczestniczą ze zawodników Startu, którzy podpisali kontrakt, Adrian Gomólski, Marcin Wawrzyniak, Oskar Pfeiffer, Maciej Pfeiffer, Kacper Gomólski, Wojciech Lisiecki i plus zawodnicy ze gnieźnieńskiej szkółki oraz zawodnicy Speedrovera.
Frekwencja na zajęciach jest, zadowala Ciebie jako trenera?
Prawdę mówiąc, czasami dochodzi do takiej sytuacji, że jest naprawdę bardzo dużo osób, jest to grupa trzydziestu osób, a hala jest dość mała i trzeba naprawdę się sprężać, żeby wymyślić różnego rodzaju ćwiczenia, żeby to jakoś wyglądało.
Dodajmy, że każdy trening kończy się zebraniem wszystkich zawodników w kole i bojowym okrzykiem.
Wszyscy wszystko zwijają i rozstawiamy plac.